Trzej królowie po raz pierwszy przybyli do Kolonowskiego. W barwnym korowodzie przeszli ulicami miasta, by oddać pokłon dzieciątku.
Widać, że jest dużo zainteresowanych. No i mam nadzieję, że wszyscy będą z tego spotkania zadowoleni.
Mieszkańcy Kolonowskiego i gminy lubią się spotykać. Na wszystkich takich uroczystościach, imprezach naprawdę gromadzi się sporo osób.
Mędrcom tłumnie towarzyszyli mieszkańcy całej gminy, którzy z pieśnią na ustach wędrowali ulicami Kolonowskiego.
Czas rodzinny, czas miłości, czas takiego bycia razem.
Myślę, że warto jak najbardziej brać udział w takich wydarzeniach, żeby kultywować te tradycje Święta Trzech Króli.
Organizatorem wydarzenia była parafia pod wezwaniem Niepokalanego Serca Maryi pod patronatem burmistrza Kolonowskiego.
Jestem królem Melchiorem, władcą Azji. Ofiarę, jaką dzisiaj składam Dzieciątku Jezus, to jest kadzidło, które jest symbolem godności kapłańskiej. No myślę, że spotkanie bardzo fajne. Możemy się spotkać, wspólnie pokolędować i to jest też fajne, że jest coś organizowane wspólnie jako gmina Kolonowskie, więc tutaj wielkie ukłony dla parafii Kolonowskiej.
Możemy się spotkać razem z ludźmi różnymi i kolędować i iść orszakiem, tak?
Wspólne świętowanie zakończono w ogrodach parafialnych. Tam na mieszkańców czekał poczęstunek i dalsze wspólne kolędowanie.